I didn't see why we're getting an engine for this cunt and he won't even give us a ride over to get it.
You did see that big-ass pirate ship, right?
That thing takes a shot, we'd be nothing but barbecue dog food.
And personally, I'd like to keep my ass intact.
And may I say, what a fine...
Shut it, Leonard.
Hey, can we go? I'm fair scum at waiting you to stop playing with your fanny, so come on to fucking let's pike the fucking engine off the cunt so we can go off this fucking island. Ah, fuck.
Well...
We move.
Witamy was bardzo serdecznie z kolejnego odcinka Dead Island. Jestem ja, czyli Czesław, jest Moskit.
Czesiu, Czesiu, czy ty wiesz, co ty powiedziałeś?
Słucham. Tak, Dead Island, Far, Far Cry trzy, pomyliły mi się gry. Ha, ha, ha.
<laughs> No ale i tu jest tropikalna wyspa, i tu jest tropikalna wyspa.
<laughs> Tak, trochę, trochę mi się pomyliło. W każdym razie witamy was, wita was Czesław, wita was Moskit
Elomelo trzy dwa zero.
i wita was także Trasek.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj bez Sinbada rozpoczynamy kolejny odcinek Far Cry'a trzeciego, tryb kooperacyjny, nie Dead Island.
Którym właśnie nie jest Dead Island. Właśnie chciałem dodać na sam koniec, ale mnie uprzedziłeś.
Tak, nie, nie ma tutaj zombiaków, są tylko, są tylko piraci.
Mam nadzieję, że nie powtórzyliśmy teraz misji, że to jest misja, której jeszcze nie graliśmy.
Chyba graliśmy.
Zdaje mi się chyba, że graliśmy.
A graliśmy, ale to było wtedy, jak to było za tym podejściem chybionym, wiesz?
Chyba, nie wiem.
Tak, bo jakby ktoś nie wiedział, nagrywa, nagrywamy drugi raz, prawdę powiedziawszy, ten etap.
Y, Tutaj ten statek rozwali. My go ro... Nie, czekaj.
Nie, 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 to po, był wcześniej w drugim akcie był...
Nie, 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 tutaj nas nie było, tu nie, nas nie było, zdecydowanie nas tu nie było.
Nie. Nieoficjalnie nie, nie było nas.
Aha,
Tak, nie było nas tutaj.
<laughs>
tu po cichu mieliśmy iść, dobra. I
Ta.
Tak, tutaj po cichutku, po cichutku,
słoić.
To jest.
pomalutku. Miejmy nadzieję, że nie powtarzamy misji po raz kolejny którejś.
Bo tu ktoś tu wyskoczył ostatnio.
Nie, powtarzać to mówię, powtarzamy, tylko trzeba pamiętać, że...
Dobra, tam jest koleś.
Ja zaznaczyłem ładnie dwóch.
Czemu ja wcisnąłem T?
Spróbujmy cicho to załatwić, na ile tylko potrafimy.
Dobra, bo mnie zaraz zobaczy.
Uwaga, idzie jeden. Czekaj, on będzie mój. Chyba.
Dobra, on idzie. Idzie w moją stronę, on będzie mój.
Dobra, chyba nas zauważyli.
Chyba tak. Właśnie dostał w tym momencie.
Tak, chyba...
A, ła, ła.
Nie jestem pewien, czy to nie jest z mojej winy przypadkiem.
<laughs> Nie, na pewno z twojej winy, no bo z kogo innego?
Tak, bo ciebie zauważył.
Ty tak nie umiesz się sk- A, zblokowałem się. Ty nie umiesz się sk-
No bo gościu spojrzał się w nie w tą stronę, co trzeba i tak jakoś wyszło.
Dobra, nie bawimy się żadnym, żadnymi tymi.
Nie bawimy się w półśrodki, Trasek, pamiętaj. Dobijamy i zabijamy. Bez jeńców.
Pewnie. Wszystkich, wszystkich rozpieprzamy.
Dokładnie. Uwaga, granat! O, ładnie to.
Pięknie. Moskit, jestem z siebie dumny.
No ja z siebie też. Czuję się zadziwiony swoimi umiejętnościami. No chodź ty, chodź tu mały.
Co? Kurczę, nie ten przycisk cały czas wciskam. Dobra, biegniemy do przodu.
O dziwo, dzisiaj gra działa mi idealnie, pięknie, jak na razie. I czy...
No mi jak na razie.
Jak na razie. Dobrze to
Jak na
R P G,
powiedziałeś.
razie.
R P G. Gdzieś jest, ale gdzie to nie mam pojęcia.
Tu skrzynek nie ma? Myślałem, że tu amunicja będzie.
No właśnie, przydałaby się powoli amunicja, tak przeczuwam.
Tu po cichu <clears throat> nie.
Jak zwykle gardło mi siada.
Tu już po cichu nie pójdziemy.
Czesiu, pij mniej. Uwierz mi, pomaga.
Ale czego? Chyba, chyba wody. Co to było? Bum. Jebut. Dobra, to ja tutaj ich spróbuję z boczku wziąć.
Takie tam.
To jest z boczku niedobry. Ojejku, gość mnie podszedł, nawet nie wiem skąd.
Właśnie go chciałem ściągnąć.
Niedobry zboczek ze mnie.
No, bardzo. Boże, co za kamikadze i Rambo.
Skąd oni?
Ja tutaj kamikadze run zrobiłem.
Oni.
Znaczy nie, to ja chodzi mi, że Rambo to był ten gość, co na mnie wbiegł.
Aha. Tak przeciwko, przeciwko Rambo walczyć to ciężko by było.
Kamikadze dosłownie biegnie. O, dzień dobry. O, jak ładnie.
Ja tutaj szukam kogokolwiek do zabicia, nie mogę znaleźć.
Chodźcie po zastrzyk do mnie. Chodź, Moskit.
Zastrzyk.
Pięknie.
Witaminki.
Kto idzie do mnie?
Witaminki, witaminki.
Dla chłopca i dla dziewczynki.
Dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mają
Chodź, Moskit, patrz.
Już, już, już.
smutne minki,
I co ja mogę wziąć? Mogę kilka rzeczy wziąć, nie?
bo nie wpieprzają witaminki.
Wezmę adrenalinę.
Właściwie nie wiem, o co w tym chodzi, ale dobra.
Mydło wszystko umyje, nawet dupę i szyję.
Ja też właściwie, bo to nic nie jest wytłumaczone, nie? To jest głupie strasznie.
Mydło wszystko umyje.
Zastrzyk z...
Czesiu, coś, czegoś ty się dzisiaj naćpał?
Tam jeszcze jeden zastrzyk leży, jakby
Mydło
To ja brałem
co.
pachnące kwiatki na łące.
od Traska prochy, nie ty.
Nic, jakoś tak mnie wzięło na śpiewanie.
Ciężki.
Gdzie jest ciężki?
Kurczę.
Tutaj po środku.
Trzeba na niego jakąś znaleźć sposób, bo...
No, w nogi można strzelać, z tego co pamiętam.
O Jezus. Którym się granatem rzucało? G, tak? Nie.
Nie, yy, środkowym mysz...
Środkowy przycisk.
środkowym...
A, pali się, pięknie.
Bardzo ładnie, gratuluję.
Podjarałem go.
Ja z tego co pamiętam, pomaga...
Podja- <clears throat> Idź do trawy. Chodźcie do trawy.
Pomaga tego, strzał w nogę, w kolano.
Aha, może łukiem.
No niekoniecznie.
Znaczy tego mi się tak wydaje, ale mogę się mylić, nie?
Zdaje mi się, że trzeba z łuku strzelić w kolano.
<laughs> Kto wie, może.
Tak jak w Skyrim
O,
Chodźcie, chodźcie,
wszyscy
idziemy do
chodźcie.
mieli.
tratwy, to będzie bardzo fajna misja.
Ej, ej, ej. A czemu ja to przeczytałem? Wiecie co? Przechodziliśmy to chyba.
Tak.
Przychodziliśmy, ale tego nie wrzuciliśmy, Czesiu, bo to jest...
Ale nie skończyliśmy tego.
Tak, ale mi się zdaje, że...
To są usunięte sceny, że tak to ujmę.
No właśnie już mi się miesza. Zdawało mi się, że wrzucaliśmy to.
Tak, tak. Nie
Nie, nie.
Ale chyba nie.
wrzucaliśmy, Czesiu. To...
Wrzucić nie wrzucili chyba nie.
Czesiu, nie! Czesiu!
No dobrze, mówię.
Wierz mi na słowo, nie.
Dobrze, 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 już rozumiem. Nie, no dobra. Nie musisz powtarzać.
Bo tobie trzeba kilka razy powtarzać.
No chyba nie.
<laughs>
Ej.
Przygotuj się do starcia. A czemu ja jestem...
Mieliśmy dostać fajne bronie.
Ej! Co ja tu robię?
Gdzie ty jesteś?
Mamy.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Płyń, płyń do nas.
Czesiu! Wróć do nas!
Ale jak?
Wróć!
No płyń wodą.
<laughs> No to zostałeś wykluczony.
O, jestem, jestem, jestem.
Eee, niestety nie, nie wykluczyliśmy cię z zawodów. Jaka szkoda.
Przeteleportow- przeteleportowało mnie.
Ach.
Tak, to jest jedna z kolejnych misji.
Ja biorę lewą flankę. Um. Dobra, jakby ktoś nie wiedział, to teraz mam takie zawody strzeleckie.
Kto więcej zabije, wygrywa. Kto bardziej stylowo zabije, wygrywa.
No, już przeładowanie.
Dobra, i, i strzelamy z tych ciężkich karabinów i one przeładowują się całe wieki.
Zanim on przeładuje to, to...
Tak, zdecydowanie całe wieki.
O czym trzeba pamiętać.
O kurde, ładnie, ładnie trasek siekasz.
Początek.
O Jezu, trasek, nie przesadzasz trochę?
No mówiłem, że zdecydowanie przesadza. Czemu zawsze z waszej strony idą, a z mojej?
Kiepsko patrzysz. Jeżeli o to chodzi.
Teraz Moskit nie dam for.
No właśnie widzę, że szalejesz po prostu.
A, przeładowanie.
Nagrywasz też trasek, czy też nie?
Nie, dzisiaj nie nagrywam. Nie, ogólnie
No mówię, że będziesz nagrywał.
Dzisiaj nie nagrywam.
trzeba wreszcie się zaopatrzyć w jakiś program, który pozwoli nagrywać.
Trasek, doganiam cię.
No dobra, no, ja nie widzę ludzi.
Ale przeładowuję teraz, więc...
No, traf.
A ci skubańcy są zaskakująco wytrzymali, nie?
Ej, zblokował mi się. No są wytrzymali, zdecydowanie. Osiemnasty poziom. Fuck yeah.
Gratuluję, w końcu. Czesiu, w końcu dorosłeś. W końcu możesz czuć się dorosły.
No znowu przeładowujesz. Chłopie. Jedziesz pan.
No powoli doganiam cię, Trasku. No przeładuj się, przeładowuj się, przeładowuj się, ruchy! Za krówsko ciężkie, wredne.
No zdecydowanie wredne.
Ha, był mój, ha.
Za wolno?
Ej, no bez ja, jestem z tyłu, co to ma być?
No co? Co? <laughs> Jestem pierwszy. <laughs> Jaram się jak dziecko.
Jarasz się jak...
Jak znicz na cmentarzu.
No, szukałem jakiegoś porównania i niestety nic mi nie wpadło do głowy, ale dzięki, że mnie wyręczyłeś.
Asystę dostałem jeszcze.
Dobra, na razie jestem na równi z Traskiem. Już nie.
No chodź tu. No czemu mi kucnął, idiota, no?
Po budynkach się chowają.
O, ostatnie strzały akurat mi starczyło amunicji. Jak wy, jak wy to robicie, że macie tyle naboi?
Kurde no.
Zabrakło.
No właśnie nie, też mi przeładowuje w tym momencie.
Zabrakło flowu.
Przez budynki można strzelać, nie?
A, zauważyłem. Dobra, kolejny ściągnięty.
Jestem na prowadzeniu, widzę.
No to on miał być mój na moście!
A nie, już nie jestem na prowadzeniu, już mnie trasek przegoni prawdopodobnie zaraz. Chociaż przeładowuję skubaniec.
Nie.
No mnie to wkurza, że jestem z tyłu, cholera jasna.
Ja mam lagi, to jest tego wina.
<laughs> Moskit.
Mi się to strasznie nie podoba, czuję się niezadowolony.
Moskit Rage Mode.
Składam oficjalną apelację do Strasburga.
W ogóle jakie lagi są, zauważyliście?
Uuu.
No małe.
Nie, ja nie mam.
Znaczy, wiesz co, lepsze niż kiedyś graliśmy.
Raz powoli płynie, raz zaraz przyspiesza jak głupia.
Znaczy, no, no to tak, no to fakt faktem.
Ale fail.
Już koniec?
Czy ja wygrałem?
Remis.
Jaki fail.
Remisik po czterysta.
Ej, remis.
<laughs> A Moskit nic nie dostał.
Ciekawa sprawa.
O, Moskit zniknął. O, dobra, już jest.
To ale w ogóle coś jest nie tak, bo ten, bo e, ostatnio mieliśmy tam po sto dwadzieścia punktów, pamiętacie?
Z powrotem. No tak, coś pamiętam.
Ja, ja nie wnikam, ja się nie odzywam, wkurzyłem się.
Ja jako jedyny mam inną broń, inny zestaw, a nie jakieś tam pypty, rympty.
<laughs> A ja niby nie?
Trym, trym, ty.
Też sobie zrobiłem zestaw osobny.
A ja mam pewną spe specjalną modyfikację do tego S T osiemdziesiąt. Czy jak, czy jak to tam się nazywało?
Tak, ja też mam specjalny do snajpery. O, dwudziesty pierwszy poziom.
Biegniemy, panowie.
Ale fajnie, że to można też modyfikacje do broni instalować, tylko takie zwykłe jak luneta i T P, ale też masz takie modyfikacje, które poprawiają broń, którą, które zdobywasz.
No tak, albo na przykład zwiększony magazynek także, bez problemu.
Powoli.
Ale nie, nie, nie o tym mówię. Masz takie coś, jeszcze zdobywasz modyfikacje do konkretnego modelu broni.
Czekajcie, czekajcie, ja wam powiem, oznaczę cele.
Pamiętacie tą misję?
Tak.
Ta, i ja tu, ja, chciał, ja nie chciałbym tu zginąć, nie?
Nie ma tutaj bliżej nikogo?
Ja
Oj,
Czekaj, czekaj, patrzę.
podchodzę.
oj, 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 oj.
Ja z lewej idę. Ojej, tu gościu idzie.
Stój, stój. Po lewo jest, dobra. Ja tego po lewo bym ściągnął.
Trochę ich tu dużo, nie?
No trochę.
Czekajcie, czekajcie.
Właśnie widzę, że tam idziesz, trasek, bardzo ładnie.
No.
A mi, mnie to nie pochwali, co nie?
No i za późno.
No kurde.
No bo mówiłem, Czesiek, czekaj, ale nie.
Kurde, kto kogo zobaczył? Znaczy niby mnie zobaczyli?
O, ciężki idzie.
Gdzie jest ciężki?
Kurde.
Ej, kto rzucił tego granata?
Czekaj, bo coś mi... O, mam dwudziesty poziom.
O, snajper.
O Jezu, ciężki. Boże.
O Jezus, Boże, zaraz ginę.
Zginąłem, nie. O mój Boże, pomocy.
<laughs> Moskit, miałeś nie ginąć. O, też padłem, jakim cudem?
<laughs>
Trasek!
Uciekaj, trasek, uciekaj!
Jo, teraz ja zginę.
Dobra, ja to kiepsko widzę.
<laughs> Moskit. Szybko, Moskit padł. Tutaj, za mnie się schowaj.
Na dupa.
Nie, no skąd?
A, zrypaliśmy i to tak konkretnie.
<laughs> To było szybkie. To było zdecydowanie szybkie. Dobra, teraz na pełnej, że tak powiem, kurwie wpadamy.
No, nie ma co się patyczkować tutaj. Te i tak, i tak nas wykryją.
Ech, ech, ech.
Trasek, ty zaczniesz, ściągniesz z najdalszego kolesia ze
No właśnie, trasek, no.
Dobra, ja ściągnę tych, tych snajperów.
snajperki, tam gdzie będzie najdalej koleś. Słucham?
Trzymaj tyłów.
Gdzie on jest?
Poszedł lewą stroną.
A.
Patrz na, patrz na mapę, miśku.
<laughs>
To masz nas osłaniać.
To jest.
My będziemy niczym Rambo.
Dobra, z góry was.
Nie pierdzielimy się.
No mieliście poczekać.
Nie ma kuźwa.
No to Moskit zaczął strzelać.
Dobra, snajpera nie ma.
To bardzo pięknie. Bardzo mnie to cieszy. Skąd ja dostaję?
Ciężki.
Skąd ja dostaję? A duży.
No mówię ciężki, duży, czy jak to...
Gdzie on jest duży? A, tu jest duży.
Big Daddy.
Odejdźcie od dużego, ja go ściągnę.
No prawie jak Big Daddy, bez kitu.
Dostał.
Ostatnią kulą u mnie.
Ja też się podjarał moim koktajlem.
Podjarał się, a później ja go ściągnąłem.
Prawidłowo. Tak mamy grać, panowie, tak mamy grać.
To jest, jest dobrze, jest git, jest zajebiście.
Nie ma co po cichutku. Wchodzimy na górę? Nie, to...
Tylko teraz, tylko pamiętajcie, teraz nie gincie, nie?
Co tu musimy zrobić? Wykończ pozostałych piratów. Gdzieś jeszcze ktoś został.
Mam tą. Czekajcie. Chodź ktoś do mnie, bo mam strzykawkę.
Dobra, ktoś jeszcze tutaj został, panowie.
Boże, znowu.
Ktoś przy mnie gdzieś jakiś gość.
Nie, spoko, tu nikogo nie będzie teraz. Tu będą nadchodzić teraz na nas.
Eee!
Uważaj za tobą. Nie, no jest po prostu wykończ pozostałych piratów.
Skubany nas podszedł, nie?
Ta, ja z strzykawką stałem.
Teraz dopiero osiągnięto.
O Jezu, zacząłem się pa- jaram się.
<laughs>
Go is starting that generator and rotating that crane. Once it's turned around,
Ej, teraz będziemy zjeżdżać sobie z tyrolki, jak zadziała kran. <laughs> Po angielsku.
Tak jest.
Jak zadziała.
Bardzo ładne słowo.
Kran?
Kran, crane, dokładnie rzecz biorąc.
Bardzo śliczne słowo.
Chodź, chodź, chodź ktoś do mnie.
Idę, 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 idę. Stabilizator wziąłem, który nie mam zielonego pojęcia co daje.
Czy będą z tej strony szli, czy nie będą?
Ja też nie wiem, co wziąłem.
Bo nie wiem, czy na tym z działku stać.
Będą, będą, na sto procent. Z drugiej też.
Z tej, mi się też tak wydaje, że z tej będą szli.
No to teraz z działka trochę postrzelam.
Z drugiej też będą.
Ale chyba nie z tej, Czesiu. Tak podejrzewam, że to nie z tej będzie.
Idą?
To nikt nie idzie. Włącz generator, może włączycie go w końcu, co?
Dobra, ja skoczę. O nie, ty idź.
Um, idę. To nie jest głupi pomysł.
Ja idę na górę ustawić. Czekaj, tylko jeszcze nie włączaj, ja sobie pozycję ustawię pierw. O.
Too late.
Tylko nie włącza, ja włączył.
Too late.
Jak z dzieckiem.
<laughs> A co?
Tylko nie ruszaj tego, a i tak ruszy.
Ale mam dobrą pozycję.
Właśnie widzę, że tu fajnie masz całkiem, przyjemnie.
No u mnie tak kijowo trochę.
Po lewej cześć, bo nie Czesiu, tylko trasku.
Tutaj się nic nie dzieje, panowie.
<laughs> Ale gościu sam się...
No to uwierz mi, że tutaj się dzieje.
Więc sobie, sobie odpuszczę, wiecie?
Ej, ale ktoś musi generator nap-, idźcie generator.
Wiem, jestem.
No to Czesiu pilnuje.
Ta.
O, chodź.
Brudna robota zawsze do mnie.
Tylko nie zgiń.
Dla mnie.
Kurde, nie trafiłem pedał.
Skąd mi tu strzela?
Pedał.
A, tam jest gościu.
Pilnuję generatora.
Jezu, skąd? Jak?
Od tyłu. Bierz drugą stronę, Moskit, ja to będę trzymał.
Panowie.
No dobra.
Au, dostaję.
Chyba tu idą w sumie. Ej, jednak idą, idą, na działko idą ludki.
Biegli do środka jakby co.
Tam idzie jeden do ciebie, Czesiu.
E, jeden?
Kurde.
Ich tu jest masa, możecie mi trochę pomóc.
Dobra, idę, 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 idę. I z noża, z noża, z noża?
No.
Boże, ale bieda, nie ma tych, nie ma ataków z powietrza, ale lipa.
Co ty w Konora chcesz się bawić?
Nie. Bardziej miałem nadzieję... Jezu, idą, idą, idą.
A, to ty.
Idą, idą, jeden z pałą!
Drugi z dzidą!
Dobra, z tej strony widzę czystki. Tam Moskit też sobie radzisz ładnie.
Trolko już jest w zasięgu, czy też nie?
Chyba jeszcze nie.
Oż ty, gnoju mały, gdzie podchodzisz od tylca?
Dobra, tu jest chyba... A widzisz, Moskit, podobasz mu się.
No właśnie, nie, nie, nie przepadam z tego typu.
Trylorka, trylolka, nie. Tryrorka jeszcze nie jest w zasięgu.
Idą, idą, idą.
Trylorka.
Tryrorka.
Z pałą czy z dzidą?
A, współpraca, zabójstwo Ader.
I z tym, i z tym. Ła!
Zawsze do usług.
Ale
Dzięki wielkie. O
O
dostali w biegu.
Jezu, co to było?
Jezu!
What the fucking hell?
Nie wiem, co to było, ale było grubo.
Beczuszka wybuchła. Dostaję skądś, tylko nie wiem skąd.
Boże, jaki fail.
Amunicja mi się kończy.
No mi też, tam gdzieś jest, tam gdzieś jest amunicja tutaj.
Tak, no jest, ale oni tam wszędzie są. Dobra, idę, biegnę. Po ammo sobie.
Chodźcie już na górę. Już jest na górze.
Już czekam, muszę amunicję wziąć.
Ja was osłaniam.
Dobra. Idziemy na górę.
Kurde, ja amunicji nie wezmę.
Idziemy na górę.
Gdzie jest amunicja? Czekajcie, skoczę też po amunicję.
Idziemy na górę.
Osłaniajcie mnie, bo ja po amunicję idę.
Gdzie tam ja spieprzam, panie?
No dzięki.
Jestem, jestem, Trasku.
Ja z tej strony osłaniam. Tutaj jest jeden. Wyrwał pięknie.
Już, goto-, już gotowy.
Z tej strony też czysto.
A!
Trasku, nie pierdziel. Bądź, fa-, bądź facetem.
Ale się.
Ale on jest kobietą.
To bądź kobietą. No to, moi drodzy, kałabanga!
Być kobietą, być kobietą.
Kurwa.
<laughs> Kurwa.
Spadłem.
Moskit znowu spadł.
<laughs>
Już, już lecę, czekajcie chwilę na mnie.
Dobra, tak bo zginie zaraz.
Nie, no spadłem z tego, z kontenera, nie wiem czemu. To co?
Kula w łeb.
Mój.
Kałabang! Kuź.
<laughs>
<laughs> Kałabanga!
W końcu leci.
Ja pierdykam, co za faile.
Zobaczcie, jak Moskit leci. Dzieci, dzieci, Moskit leci.
Nie, nie mogę niestety w niego go zabić.
Co nie, też bym go chętnie strącił.
Dobrze, że pacek nie macie.
Dobra, wszędzie wybuchy. Te pościgi, te wybuchy.
Nie no, jest fajnie, nie ma co narzekać.
Znaczy ja narzekam. Bum! Jebut.
<laughs> Powoli, powoli. Tu chyba nas nie, nie słyszeli nas tam.
A.
Nie, wcale.
Powoli, powoli, bo się roz...
Strzelają do nas i wcale nas nie słyszeli, nie?
Ale czekajcie, bo widać przed nami, jak będzie coś...
Ja wiem, jak jest jasno, takie, nie? Podświetlenie jakby.
Tak. Więc na to trzeba zwracać uwagę.
A to chyba wszystkie, podejrzewam.
Tak.
Kolejna trolka! Bądź jak to mawia trasek, trylolka.
Tylko miejmy nadzieję, Moskit, że teraz nie spadniesz.
Trylolka.
Nie, pojedzie, jedzie, cwaniak.
Jadym, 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 wii!
Juhu! No i spadłem.
Brakuje mi trochę Sinbada.
Ups. Ej, ej.
Co nie, tak, tak, tak bez jego animow-, raczej animowości, co ja chciałem powiedzieć.
Ej, jak to? Anonimowości.
Tak.
Niemości.
Strzelanie do ruchomych celów coraz lepiej mi wychodzi.
Ale ogólnie Sinbad był wygadany, prawda? Dużo rozmawiał z nami.
Nie no, jak się rozpisał na czacie, to człowieku. Inny człowiek.
Wiadomo.
I inny kurczę, normalnie zwierzak.
O, widzę właśnie teraz tylko latający karabin zamiast moskita. O, teraz się pojawił moskit.
Tu możemy po cichutku iść.
No, on czasami ma ta gra tak. Ta gra...
Czekajcie, ja spróbuję wejść na górę jakoś. Nie.
Chyba nie dasz rady.
Trasek, nie kombinuj. Bądź kobietą.
Powoli,
Nie, bo jakiś...
Tutaj, tutaj powoli, bo tutaj można ludków zdjąć.
powoli, bo się rozpierdoli.
Można wejść jakoś na górę, czekajcie.
Nie można chyba. Tu można zdjąć tych palantów.
Można, bo masz taki pole.
Chodź, ja z lewej, ty z prawej.
O, mówić.
Przecież oni nas zobaczą. Mnie przynajmniej zobaczą.
Chodź.
Idę do was.
Chodź, tutaj nie ma, nikt nie zobaczą nas jeszcze.
Idę, idę.
Tu was nie zobaczą.
Bierz go.
Już.
A tam jest dwóch.
Tak, no to ja... To czekaj, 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 czekaj.
To czekaj, czekaj.
Ja, ty lewej, ja z prawej. O, dobra, no, dobra, dawaj.
No już poderżnąłem gardełko. Pięknie.
Bardzo ładnie, cudownie.
Po cichutku.
Po prostu medalowa akcja, oscarowa nawet.
Tak. Możemy zgłosić się do gromu.
Dobra, cicho teraz.
Tylko nie w Medal of Honor, nie? <laughs>
Tak.
Dobra, tutaj gdzieś są na pewno ludki, tylko gdzie?
Czekajcie, poznaczam wam cele. A, tu nie będzie już celów chyba.
Ty będziemy chyba teraz strzelać, nie?
Ta, to będzie ta rzeźnia taka już.
Tak jest.
Ojej.
Ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy wystrzelić.
Ja pierwszy dzisiaj.
Ja, oddaj.
Ja ostatni byłem ostatni.
Ja nagrywam.
Ja na... A ty... A ja nie nagrywam.
No to ty wystrzelisz też i Trasek trzeci wystrzeli. Dobra.
Będziemy strzelać. Trzech facetów.
Strzelamy. Proszę.
To nie zapowiada niczego dobrego.
Wsadzamy pocisk. Weź, Moskit, ty i te twoje suche żarty. Twój kanał powinien się nazywać Suchy.
Suchy moskit. Dobra, idą, idą.
Dobra, wy idźcie po te ten, a ja będę was tutaj krył.
Ale ładny headshotcik.
Stąd.
Dobra, to ty nas osłaniaj.
Nice.
Czemu Moskit sam idzie? Przecież on sam nie da rady. Ktoś musi go na górze osłaniać.
To mówię osłaniaj, osłaniaj, osłaniaj mnie, osłaniaj nas, a idę sam.
Ale... Bo ty będziesz, jak będziesz niósł, to...
To mogłeś powiedzieć, Czesiek, idziesz ze mną. O, jaram się.
Ja też się jaram. O Jezu, zginąłem. Tak się zajarałem, że się aż spaliłem. Ze wstydu.
<laughs> Wstawaj. W dupsko dostałeś.
Oh yeah, lubię tak.
Aha, <laughs> dobra, ja nie mam pytań. Nie mam pytań do ciebie.
A, troszkę oberwałem.
Gdzieś się snajper pojawił, tylko gdzie?
Wow, je, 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 but było.
No takie, takie konkretne. O Jezus, idzie, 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 idzie. Jezus, dobra, uleczyłem się.
Kulę w łeb dostał.
No, ładnie, ładnie.
Szósty poziom broni odblokowałem. Gdzie ten snajper pieprzony?
Tam jest.
Widzę.
Pomóc wam tam? Z tym snajperem? No idę do was.
Ej, padłem!
No. Wiedziałem, że muszę podejść.
Jak padłeś, no Boże.
Uważaj, z twojej lewej idzie jak coś. Padłeś, powstań, Powerade.
Ten snajper już nie żyje?
Nie kradnij tekstu.
Moskit raid.
Jezus Maryja, gdzie? Tutaj, co za gnój.
Od plecu?
Dobra, proszę mnie osłaniać, drodzy panie i drodzy, drodzy paniowie.
Od pleców. Nie.
Kura w łeb.
Mam ciężki ładunek i nie zawaham się go użyć.
Nie osłaniamy cię, Moskit. Chciałbyś.
Fuck.
Ech, ech, ciężkie to, ale dam radę. Tylko osłaniajcie moje plecy, a będzie dobrze.
Dawaj, staruszek, nieś to.
Ech, ech, staruszek, grubasek, nie staruszek. Jeszcze tak stary nie jestem.
Sta stary, sta stary grubasek.
Stary grubasek. Aż ty wredny jesteś.
A jestem. <laughs> No.
Co?
Demoniczny śmiech na pecie.
Prawie, taki mapetowy właśnie. Mapetowy demoniczny śmiech.
Trzy, dwa, jeden, ognia! Ale będzie boom. I boom.
Bum.
Bardzo ładnie.
Nagrałem.
Jeszcze jedno.
Na, bum, bum nagrane.
Dobra, wyjdźcie, po to akurat stąd mogę was osłaniać.
Dobra. Luzik. To lecimy, lecimy, pędzimy.
Biegnie.
Będziemy ci zaznaczać ludków, żeby nie było, nie?
Tak biegnę na hura.
Dobra, przeładowuję jakby co. Od tyłu.
No to się nimi zajmuj.
Ej, weź go moskit, no kur...
No co miałem go wziąć? W drugą stronę patrzyłem. Trasek, jak nasz ochraniarz?
Co nie?
No i <laughs> mówiłem, przeładowuję.
No to ja was osłaniam, ale, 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 ale przeładowuję.
Ale od tyłu. Kurwa, zginąłem. Przepraszam za przeklinanie, ale...
Dwoje zginęliście, nie?
Nie.
Tra y, Czesiu, upuść to, proszę cię.
No idę, no przecież zanim on to zrobi, zanim on się ruszy.
Trochę wkurzają te animacje minimalnie, nie?
Co nie?
Czasami. Jest to... Kurde.
O ja pierdolę! <laughs> Co to było?
Czekaj, zara, zara.
O ja pierniczę.
Boże, co za wredny typ się rusza.
Co tam się dzieje?
Pomóż tu nam trasek, bo widać nie ogarniamy.
Trasek, no.
Czekaj, przeładowuję. Jak ja tu mam swoich.
Czekaj chwilę, Czesiu, ja już idę. Sekundę, tylko się uleczę.
Help! Help!
Jeszcze masz tam chwilę, nie umrzesz.
Help!
<laughs> Zdychaj! Dzięki, jesteś, to
Ej, pies
O!
zdychaj.
tu leci do mnie.
O! O! Dobra. Koniec tych wariactw. Gdzie ta bomba?
Teraz zajmijmy się tym, co powinniśmy. No i masz ją tutaj. Jezus Maryja, co?
Co to? Cały czas co ją chcę podnieść, to coś wybucha.
No.
Idę stąd, ty ją bierz.
<laughs> Czekajcie, przeładowuję.
No dzięki, kurde. Oj.
Mam ostatnie osiem naboi.
Codzienne wyzwanie pokonane.
Jest tam gościu, weź go załatw.
Plecy, plecy twoje.
No za późno. Pomocy. Bij ich, bij.
Kurde, czemu on nie może trafić? Dobra, lećcie.
Trasek, ty tam kuźwa trafiaj, a nie obijasz się.
Co nie?
Przeładowuję.
Jesteś najmniej w ogóle przydatnym członkiem zespołu, naprawdę. Jezu, tutaj, Trasek, pomocy. Po, po prawej, po prawej.
Zobacz, dobra, zobacz ile tu jest lepiej ciała, nie?
Tutaj gościu przy mnie, gościu przy mnie.
Gadasz mi. To wszystko ciała, które zabiłem. Bo was od tyłu brali.
<laughs> Moskit lubi tak.
Cicho, ja się skupiam, żeby dostarczyć bombę.
Jak mam trafić w kogoś,
Płoń, dziecinko, płoń!
kto się rusza? Jak mam trafić w kogoś, kto się rusza?
Łoń. Aha, no właśnie, to jest odwieczny dylemat snajperów.
Burn, baby, burn! Oh yeah!
Jebut!
Czemu no, ten zły?
Czemu jesz but?
<laughs> Jesz but.
<laughs>
Czekajcie, muszę sobie ten, amunicję, bo mam zero.
No ja też.
Ja mam siedemdziesiąt jeden jeszcze, bo sobie regenerowałem magazynek.
Znaczy no piętnaście. Dobra, jest. Uzupełniona. Materiały wybuchowe mam. Gdzie teraz panowie idziemy?
Czekamy.
Przed siebie!
Znaczy panowie. Panie, proszę pana i proszę pani.
Strzelaj! Strzelaj teraz!
Tak, teraz.
Shoot. Dobra, pędzimy.
Dobra, idziemy.
Przedostańmy się przez jaskinię.
O!
I po tej jaskini chyba my ten...
Kochamy jaskinie.
Ale co by nie powiedzieć, odcinek pełen wybuchów.
Tak, wybuchowy, zdecydowanie.
Wybuchowy odcinek, można będzie go tak to nazwać. <laughs> O.
Też to chciałem zrobić. <laughs>
Tak, chcieliście mnie z tego
Tak.
Nie ciebie, ja chciałem Traska bardziej.
zdewastować?
Ja chciałem moskita tam przy ten...
Wredoty jedna. Przytulić, tak, tak.
Przycisnąć.
Przycisnąć, mój ty Boże. Co za słownictwo. A, dobra, to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o czwarty odcinek.
Juhu!
Nie, piąty.
Piąty? Piąty już chyba.
Skończmy ten może ten cały ten rozdział.
Nie, to będzie... No, zauważyłem, że ogólnie wychodzi dwa odcinki na rozdział i tak możemy pozostawić, to mi się wydaje, spokojnie.
Tak, zdecydowanie.
Więc dziękujemy wam serdecznie za uwagę. To był wybuchowy odcinek w wykonaniu Cześka, Moskita i Traska. Pa, pa!
Na razie!
A.